Siemanko moi kochani, z tej strony Pjoneek. A dzisiaj mam dla was kolejny odcinek z Minecrafta. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. I nie było mnie z wami, tam mamy gdzieś nasz stary domek N P C, przy N P C-ach i widzimy to, co nazbierałem. Tu mam moje takie eku, które zrobiłem. Mm, I'm too sexy boy, you too sexy girl, oh. Nie, tutaj się osiedlał. Widzimy, tu jeszcze mam trochę staków tego. No i co, no i co, nie wiem, czy dużo, że będziemy chyba tutaj się gdzieś budować. Tak, miałem ochotę, miałem chrapkę na... Czy to jest piasek? Seriously? Ale to nie jest ten piasek, który tam miałem. Bodajże. Chociaż... Nie, nie, to nie jest ten. Okej, to nie jest tam, gdzie mieszkam. Więc luz. Luz blues. Okej, no to ja się tu gdzieś będę budował. Ja mam ochotę tu się zbudować, tu. W tej górze. A więc tak. Na początku trzeba sobie zrobić łopatę. Będę dzisiaj dużo łopaty używał. A zrobimy potrójne wejście takie. Okej. Jak to ładnie zrobić? Hmm. Czekajcie. Mistrzu Piszczu ma pomysł. To wejście będzie z... Na razie... Mm, o bruku sobie zrobię. Wejście będzie z bruku. Ok, ja sobie zrobię schodki jeszcze. Aj, zepsułem. Cztery stykną na razie. Potem sobie zrobię więcej. Mm, bach, bach, bach. Tak jest. Bruku mam do, dużo w swojej chatce. Więc teraz dobra. Okej, będą pojedyncze drzwi. Na razie tu będą. Wiem, jak to zrobię.
Dobra, macie tutaj plan mistrzunia. Będzie wyglądało tak, że wchodzimy sobie od początku tutaj aż. Dobra, niech tak będzie. Jeszcze jedno? To jeszcze jedno, ale rak. Jeszcze jedno i sobie wchodzimy na takie schodki w górę. Dobra, czyli tak, odtąd dajmy się zacznie. To już możemy rozdupczyć. To jest ta taka nocka, którą ja tu miałem. Taka imprezka i tu jeszcze mamy łóżeczko. Okej. To jest bruku na razie wyjście. Potem sobie jakiegoś y, piaskowca sobie ogarnę. Pokopię sobie go trochę. No i dobra. Baum. Czy jeszcze będzie dziura? Mam nadzieję, że nie. Łopata. Okej. Tak będzie C. E, ja chcę workbencha. Tu. Dobra, tyle styknie. Resztę proszę do mnie. Chyba będziemy się musieli wrócić po resztę. Dobra. Ja się wrócę. Dobra, zrobię cięcie małe. A więc zaraz wracam. <laughs> No i jestem. No dobra, mam wszystko ze sobą. To, co powinienem mieć, całe E Q. Od razu sobie zrobię skrzynię. Nie, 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 nie. Zrobię sobie skrzynkę. Bach, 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 bach. Dobra. Na razie to wyrzucimy. Dobra, niech sobie będzie tu. Okej, no i wszystko sobie powkładam. Na tego, czego nie potrzebuję, to, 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 to. To się przyda. To, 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 to. Yy, to, to. To, to. To też się nie przyda, dobra. Okej, trzeba sobie trochę schodków narobić.
Dobra, po siedem starczy. siedem, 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 siedem. Mamy dwadzieścia osiem schodków. Powinno wystarczyć. Jak na razie. Bach, bach, bach. Bach, bach, bach. Bach, bach. Bach. No i tak sobie będę budował. Nie wiem, czy to jest coś ciekawego. Dobra, zaraz trzeba będzie... O, teraz będę się już... Ta chata nie będzie taka gdzieś długa, tylko raczej... Mm. Dobra, tu już się będę wkopywał. Zrobię sobie... Bo zrobię sobie poczwórne. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, łopata idzie w ruch. To trzeba rozdupczyć. Na razie samo to rozwalę. Będę jeszcze zrobię podwójne drzwi. Tak jest. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Tak se na oko go zrobię. No to wiksa. No tego nie będę rozwalał. Bach, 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 bach. Trzeba położyć. Bach. Położyć, bach. No idę sobie. Dobra, bach. Tu trzeba położyć. To jest takie podwójne wejście. Coś straszne lagi mam, nie wiem, o co chodzi. Dobra. I znowu węgiel. Węgiel chyba w tej wersji po prostu mnie kocha. Po prostu co chwilę go widzę. Hmm. Okej. Teraz trzeba zrobić drzwi. Gdzie jest ten workbench? Tu. Mam tu lagi, nie wiem, o co chodzi. Potem poprzestawiam sobie coś w grafice, żeby jakoś to wyglądało. A teraz zrobimy sobie drzwi razy dwa.
Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Okej. Podwójne drzwi są. Teraz tak. Piasku sobie nie wziąłem. Zrąbałem trochę. Ale tu mam piasek. Gdzie jest łopata? Tu jest łopata. O, już jest nowy Marciu. Trzeba będzie robić nową. Rozwalę po prostu ją do końca. Jak się rozwali, no to trudno. Dobra, ile mam tego piasku? Musi już starczyć. O, zaraz będzie ciemno. Zamknij się. Na razie to będzie tak, wiecie, średnio wyglądało. Lecz potem se to zamienię na piaskowiec. I schody z piaskowca. Zresztą z piasku, z piaskowca, jeden pies. Okej. Bach. Dobrze było. O, życie na gorąco. Dings, dings, bach, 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 bach. Mm-hmm. Co chciałem, co chciałem, co chciałem. Ja sobie zrobię tak, dobra, tu, tu. Tamtego mam dużo, jeszcze tu będę miał. Więc nie narzekam. Okej, dobra, idziemy spać. O dobra, jeszcze wykopię tego trochę węgla. Teraz chyba się pożegnamy na tym, co teraz już mam. Pożegnamy się w tym momencie. Otóż zaraz. Yy, nie będę przedłużał. Rozkopię tylko tutaj trochę takie, wiecie, małe coś. A tu już pewnie już jest góra. Dobra. Yy, łóżko, łóżko, łóżko na dworze. Na razie.
Okej, łóżko. Jakoś tak byle, żeby było. Dobra. Idziemy spać. Chyba tym... Tym spankiem się pożegnamy, a więc yy, cześć i subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie yy, i ogółem łapki w górę, łapki, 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 fapki, łapki, srapki. I no, no to cześć. Nara.